Jeżeli oglądaliście dzisiejszą konferencję Shame MMA, to mogliście zobaczyć, jak z Murańskiego powoli, powoli schodzi powietrze. Ten pozer, który potrafił wbrew wszystkim kłamać do samego końca, już chyba sam nie wierzy w te rzeczy. Pięknie był dzisiaj punktowany. Widać już nawet w niektórych momentach drżał mu głos. Przerażony był. Widać było, że był przerażony. Widać, że zaczyna do niego docierać, że już z tej drogi żenady nie ma odwrotu i on dalej musi w to wszystko brnąć. Gdyby miał odrobinę honoru i godności i w pewnych kluczowych momentach w tej jego żenującej karierze, w cudzysłowie, powiedział: przepraszam, źle się zachowałem, nawaliłem, tak jak każdy myślący, wrażliwy, inteligentny człowiek potrafi zrobić, przyznać się do swojego błędu. To on niestety tak zabrnął już, tak się zapędził w taką ślepą uliczkę, że aż dzisiaj przykro było patrzeć. Przykro było patrzeć i mimo, że naprawdę gardzę nim, bardzo nim gardzę, to dzisiaj było mi go zwyczajnie szkoda. Szkoda, bo myślę, że zaczyna do niego docierać, że no, naprawdę bardzo się skompromitował i w te jego żenujące kłamstewka, to on już sam w to nie wierzy po prostu. To przykro było na to patrzeć. Jeżeli chcielibyście zrozumieć mechanizm właśnie, co to znaczy, że ktoś jest pozerem, to ta żenująca historia Jacka Murańskiego bardzo dokładnie pokazuje, co to znaczy być pozerem, gdzie najpierw się okłamuje wszystkich, których się nie zna, okłamuje się tych, których się zna i przede wszystkim potem okłamuje się samego siebie i przychodzi ten moment, który widać u Murańskiego przyszedł, że on już sam nie wierzy w te swoje kłamstwa. Dzisiaj pięknie go popunktowali oczywiście z Legią Cudzoziemską. No, w momencie, kiedy on już jest zagoniony w róg, <laughs> w momencie, kiedy jest zagoniony w róg, widać, że to jest takie bezradne dziesięcioletnie dziecko, bo tak mniej więcej oceniałbym jego inteligencję emocjonalną i taki rozwój wewnętrzny. To jest mniej więcej taki zagubiony dziesięciolatek. I to jest żenujące, to jest żałosne, że nie ma on odwagi, honoru i godności po prostu wybrnąć z tego z twarzą. Teraz już nie ma możliwości. On miał wiele możliwości, wiele szans, żeby się po prostu przyznać, przeprosić, a nie brnąć dalej do tego stopnia, że dzisiaj widać było, że już on chyba sam nie ma siły. On już chyba sam nie ma siły w tych swoich własnych kłamstwach. Pogubił się, zaprzecza sam sobie.
Naprawdę przykro, mimo że naprawdę bardzo nim gardzę, to dzisiaj przykro było na to patrzeć. Wcale mnie to nie cieszyło, ponieważ mnie ucieszy, jak Murański będzie siedział w więzieniu, a takie kompromitacje żenujące, przykro było, naprawdę przykro, przykro było na to patrzeć, ponieważ no, krzywda innych ludzi dla osób z empatią po prostu się udziela. Mi tej łajzy nie jest szkoda, ale po prostu przykro było na to patrzeć, jak nisko istoty człekokształtne mogą upaść. No, sami widzieliście, co się kurwa, sami widzieliście, co się działo, no. <laughs> Ja pierdolę. O Jezu, kurwa, parobku, parobku, ty kurwa, chory psychicznie. Gdyby nie to, że on ma na swoim sumieniu poważne przestępstwa i to wszystko będzie wychodzić, to jego miejsce byłoby w psychiatryku. I tak prawdopodobnie, gdy już się zaczną jakieś rzeczy, to oczywiście będzie na tą niepoczytalność swoją świrował i <laughs> powiem wam, że to mu się naprawdę uda, ponieważ jeżeli będzie chciał udawać niepoczytalność, to wystarczy, że pokaże serię swoich wywiadów i wypowiedzi. Każdy sąd powie tak, faktycznie ten człowiek jest niepoczytalny. I ja myślę, że on tą swoją kampanię niepoczytalności bardzo dobrze prowadzi, ponieważ jeżeli będzie chciał się wymiksować z odpowiedzialności i powie, ale wysoki sądzie, przecież ja jestem niepoczytalny, to wystarczy obejrzeć jeden wywiad z tym, <laughs> kurwa, przygłupem i każdy powie, tak, to jest człowiek niepoczytalny, kurwa. No także kampania niepoczytalności przynosi efekty, a to, co było dzisiaj na konferencji, po prostu przykro, przykro było na to patrzeć. Pozdrawiam.